Wiosna Kobiet to warsztaty edukacyjne, artystyczne i relaksacyjne. Oferta proponowanych zajęć jest tak duża, że z pewnością każda z pań znajdzie dla siebie coś odpowiedniego.
Zapraszamy Panie do wyjścia z domu, do przyjścia do Centrum Kultury Muza na różnego rodzaju warsztaty. Największą popularnością cieszą się warsztaty rękodzieła artystycznego i na większość z nich niestety już nie ma miejsca. Tworzymy co prawda listy rezerwowe, bo być może się jakieś miejsce zwolni w ostatniej chwili, no ale one cieszą się największą popularnością. Dużą popularnością cieszy się też aerial yoga. To takie specjalne ćwiczenia, które będą odbywać się na dużej sali na scenie widowiskowej, ponieważ chusty do ćwiczeń mocowane są na sztankietach, na których zwykle wieszamy oświetlenie albo dekoracje sceniczne. Także tutaj jest tylko 9 miejsc, ale jest tak duże zainteresowanie, już w tej chwili uruchomiliśmy 4 grupy.
Mimo że jest to festiwal dla kobiet, mężczyźni, którzy towarzyszyć będą swoim partnerkom, także nie będą się nudzić.
Panów zapraszamy do kina, na komedię. Natomiast będzie na przykład prezentacja, jak założyć akwarium z rafą koralową i to jest wstęp otwarty w restauracji dla wszystkich małych i dużych panów i pań.
Koncerty, spotkania, wykłady i kino dla kobiet, a także stoiska w holu Muzy z rękodziełem to tylko niektóre z propozycji organizatora. Nadal można się zapisywać na poszczególne warsztaty. Szczegóły dotyczące sposobu rezerwacji znajdują się na stronie www.ckmuza.eu.
Gdy musisz wstać, choć tulisz tak.
W Centrum Kultury Muza w Lubinie zaprasza na koncert Zbigniew Wodecki Symfonicznie. Artysta zaśpiewa i zagra z udziałem Orkiestry Filharmonii Sudeckiej z Wałbrzycha. Zapraszamy do dużej sali Muzy w niedzielę 23 marca o godzinie 18. Bilety w przedsprzedaży 85 zł, w dniu koncertu 100 zł. Bilety grupowe 70 zł. Więcej na www.ckmuza.eu. Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.